O matko jedyna, zaraz się, słuchajcie, ukaże ten widok. To drzewo jest naprawdę olbrzymie. Tutaj jest jakiś gift shop, też tam pójdziemy. I już w ogóle mają, widzę, dekoracje na Halloween, bo już widzę, że są jakieś też takie szkieleciki, bo my jesteśmy niecały miesiąc od Halloweenu. I proszę, no niesamowite, przepiękne jest to drzewo. Nie wiem, jak tu podejść najlepiej, żeby było widać. O, to jest, słuchajcie, jedno drzewo. Czy dwa takie zrośnięte. No niesamowite, naprawdę jest niesamowite. Dobrze, żeśmy, bo tak nie było z tamtej stacji benzynowej, nie było widać, bo tutaj jest jakoś zasłonięte tymi innymi drzewami, jest parking, samochody parkują. Po prostu jest te sekwoje, one są, to są jakieś drzewa, to się mówi drzewa dinozaury, one są tak wielkie w porównaniu z takimi zwykłymi drzewami. No zresztą tam widać z tyłu jest chyba zwykła choinka. Albo tutaj, o, tu jest na przykład normalne drzewo, widać nad tym szkieletem i widać, jakie ono jest duże, a ta sekwoja jest po prostu olbrzymia. Ona jest niesamowicie olbrzymia. Tutaj jest, proszę, taki właśnie gift shop. Pobudowali jakieś, jakiś wigwam indiański, jakieś misie, jakieś ryby. No niesamowite, niesamowite. Teraz muszę się wyłączyć. Nie mam słów, żeby tutaj ciekawie jakoś opisywać. Są tutaj jacyś inni ludzie, którzy też sobie robią zdjęcia. O, jeszcze tu chciałam pokazać. Patrzcie, tu mają jakiś taki sprzęt, może to zabytkowy. Nie wiem, czy to dalej działa, taki sprzęt do cięcia drewna. I tutaj są pokazane właśnie, jak wygląda to drewno z redwoodów, z tych sekwoi. To jest takie charakterystyczne. Ona ma takie, taki czerwony środek z taką otoczką. Bardzo fajne. Proszę, jaki sprzęt. Tutaj tam pójdę, bo to już niby jest private property, to już jest chyba może dom tych ludzi, co prowadzą ten sklep. Ale o, popatrzcie, ile tutaj mają tego drewna pociętego. Super, naprawdę. Wiecie co, tutaj w tej Kalifornii to jest tak pięknie, naprawdę tak. Znaczy się tutaj mieszkać, no to ja nie wiem, to jest takie naprawdę pustkowie. Tutaj się chyba tylko turyści zatrzymują przejazdem, ale tyle można ciekawych rzeczy zobaczyć i można zobaczyć w sumie takie straszne kontrasty, takie, ta, taką nowoczesność i po prostu takie trochę, takie trochę, no zobaczcie, no takie trochę, no dziadostwo. To tak wygląda, jakby jeszcze jakiś dziewiętnasty wiek tu był. Taka chatka, o, oczywiście flaga amerykańska. To o, stary pick-up, proszę. Ognisko się pali pięknie. Nie wiem, co to tam jest z tyłu, taka psia buda chyba. No i tutaj idziemy, tutaj są, tutaj już jest gift shop i tutaj jest Tutaj na Halloween. Te szkieleciki. Ja się zastanawiałam w Costco, kto to kupuje, a może to ludzie do biznesów to kupują. O, mój synek tam stoi. Tutaj szkielet. Jakieś tutaj są drewniane rzeźby, ale również proszę zobaczyć ten szkielet z Halloween, z, Boże, z Costco. Ja się zastanawiałam, kto to kupuje. Byłam w Costco, a to proszę. Już widać, kto to kupuje. Fajnie, naprawdę fajnie. Jeszcze tam pójdziemy do środka. O, coś tu jest. Popatrzcie, pisze grandfather, o to mój synek tam pozuje. Grandfather tree. E, tysiąc osiemset lat ma. E, wysokość dwieście sześćdziesiąt pięć stóp. Ile by to było? Podzielone na trzy. Co niecałe sto metrów, nie? Jakby było trzysta stóp, to by było, było gdzieś około stu metrów. <coughs> Przepraszam. Coś mi się zakaszlało. Diameter dwadzieścia cztery stopy. No właśnie, jed-, trzy stopy to jest gdzieś jeden metr. Eee, więc dwadzieścia cztery na trzy. Ile to jest? trzy razy osiem, nie? Jest dwadzieścia cztery, to gdzieś tak osiem metrów. To dużo.